Witam serdecznie na kanale Crypto Anonym w kolejnym odcinku wiadomości ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Jest to seria co poniedziałki, środy i piątki, więc jeżeli interesuje Cię taki content, to zapraszam do subskrypcji kanału, a my przechodzimy już do rynku.
Przypominam, że wszystko, co mówię, to jest moje prywatne zdanie, a nie porady inwestycyjne. Po profesjonalne rady zgłoś się do odpowiednich osób.
Bitcoin 39 891 dolary jest praktycznie na zero w ostatnich 24 godzinach. Za dużo się nie działo w ostatnich 24 godzinach. Mamy tutaj lekkie spadki poniżej 40, potem lekkie wzrosty powyżej 40. Ether 2223 dolary. Cały market cap jednak zyskał niecałe 0,5% i wynosi 1 bilion 599 miliardów dolarów. Zobaczmy, co najlepiej sobie poradziło w ostatnich 24 godzinach i są to właśnie takie krypto jak Chiliz, IOTA i one zyskują pierwsza 13%, druga 11%, prawie 12%, a później troszeczkę już mniej, LitDAO 6% na plusie. Najgorzej za to sobie radzi Sui, które ostatnio miało dość dobre czasy, 7% teraz straciło, Blur 6% i Bitcoin SV, czyli Scam Vision, czy coś takiego chyba. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy sobie już do CryptoRank i możemy zobaczyć, że tutaj coś mocno się zaczął klikać Polygon z wyszukiwanych coinów. Później mamy Myria i Beam, a najwięcej wizyt ma Manta Network, Ondo i GT Protocol. Na wykresie nic nowego, wyłączmy sobie te kreski, oczywiście <laughs> nie wierzę tak w AT, jak to by wyglądało, ale no tak jak mówię, tutaj mamy tygodniówkę, może przejdźmy sobie na dniówkę. Duże popyty ze strony ETF-ów, naprawdę spore, jednak też dużo sypania <laughs> też ze strony ETF-ów. Jeszcze dodatkowo kolejne straszenie tutaj wychodzi nam. Za chwileczkę o wszystkim się dowiecie, więc nic zwyczajnego. Jednak jak widzimy, tutaj mieliśmy przedwczoraj dump na 38, zostało to wybrane i gdzieś tam na tych okolicach 40 tysięcy Bitcoin cały czas ma dość silny opór. Na razie go trzyma, zobaczymy, jak długo. Za to złotówka tutaj buja nam się między 4,05 a 4,0, odbija się co chwilę tam. Złoto przebiło co prawda te 2000, jednak cały czas tutaj ma dość mocny opór w tych rejonach, nie może tu jakoś powyżej tych 2050, na bardzo, bardzo krótki czas tylko wychodzi i co chwilę nam spada. Zobaczymy. Niektórzy mówią, że ten rok będzie rokiem złota, jednak pamiętajmy przez to, że dużo papierów jest obracanych na Comexie, a Comex to też jest dla mnie jeden wielki scam.
Przez to, że jest tak rozwodniona ta podaż, a dużo ludzi tego nie respektuje. Na szczęście też się właśnie zastanawiam, czy to się nie przełoży na ETF Bitcoina, że instytucje przez to troszeczkę będą tutaj kombinować i z tymi produktami. Jednak w każdym razie na razie widzimy, że takie produkty jak na przykład futuresowe, ETF i tak dalej na Bitcoinie nie mają zbyt dużego poparcia, a spotowe mają, więc miejmy nadzieję, że ludzie zrozumieją, że tych dużo produktów pochodnych warto nie kupować. Jednak też na Comexie jest często tak, że oni tam mówią, że możesz sobie wymienić, nie? Oczywiście ze wielkimi sankcjami procentowymi te papiery, żebyś tego nie robił czasem. Tam nawet chyba po 30% potrafią nawet skosztować i oczywiście nie każdy może to zrobić, tylko wybrana grupa osób i te papiery niby są zabezpieczone, nie? Złotem, tylko że jak wychodzi potem, jakbyś trzeba było to przeliczyć, to że tam podobno 170 razy złota brakuje. Tyle papierów więcej jest wydrukowanego. No dobra, nie będziemy się już nad tym rozwodzić, przechodzimy sobie do kalendarza ekonomicznego, a działo się kilka rzeczy ostatnio, bo mieliśmy decyzję w sprawie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, w strefie euro, co ja gadam, w strefie euro i tym razem stopy zostały cały czas utrzymane. Mówi się tutaj, że to długo jeszcze nie potrwa, ale zobaczymy. Zobaczymy. PKB Stanów Zjednoczonych 3,3% do prognoz 2% za kwartał czwarty, więc lepiej i to sporo niż oczekiwania. Zdeklarowani wstępni bezrobotni 214 tysięcy wniosków, czyli troszeczkę gorzej niż prognozy na poziomie 200 tysięcy, ale nic tu się nie dzieje złego. Dzisiaj będziemy mieli bazowe wskaźniki cen wydatków konsumpcyjnych, więc przechodzimy sobie już do wiadomości. Wiadomości zaczniemy od SEC-u i jednego z najważniejszych tematów na rynku, które będą teraz krążyć, czyli spotowego ETF-u na Ether, który zostaje przełożony. Będzie tutaj najszybciej jakakolwiek decyzja w marcu, chociaż jak dla mnie to i tak jest za szybko jeszcze i możliwe, że wtedy będzie to przełożone. Decyzję spotowego ETF-u wtedy ma też BlackRock, nie? Więc ciekawe, czy tutaj też nie zostanie to klepnięte. Zobaczymy. Jednak SEC jeszcze się nie opowiedział nigdy stanowczo, że Bitcoin jest towarem, przepraszam, Ether jest towarem, bo za Bitcoinem się tak opowiedział, a nie papierem, a dla niego lepiej, żeby wszystko było papierem i na razie widzimy brnie w to, ale jeden z rady właśnie, którzy ustalają te ETF, chyba to kobieta była, powiedziała, że oni nie chcą kolejnej batalii w sądzie i potem przymusowego klepania. A ktoś inny znowu mówił, że Bitcoin był wyjątkiem i nie będzie innych ETF-ów, więc czas pokaże, bo jak zwykle głosy podzielone. Przechodzimy sobie do Mike'a McGlone, który przewiduje, że ten rok będzie dla Bitcoina dobry, ale dla złota będzie jeszcze lepszy.
A że jest starszym strategiem do spraw surowców w Bloombergu, to nie dziwię mu się, że woli surowce niż cyfrowe aktywa. Jednak warto się przy tym przyjrzeć, bo jak wiecie, ja jestem zwolennikiem złota i dla mnie złoto, bitcoin to są bardzo dobre pieniądze, które warto mieć i warto między sobą przeskakiwać właśnie między nimi i ja tak robię to od dłuższego czasu. Więc jakby złoto troszeczkę zyskało, bym się nie obraził. <laughs> Przechodzimy sobie dalej. Na pewno pamiętacie sytuację, a jak nie pamiętacie, to za chwilę ją wam opowiem na temat strajku tirowców w Kanadzie. Tam chodziło i o szczepienia, i o inne rzeczy, ale w każdym razie ci kierowcy zaczęli dostawać ze świata donaty od ludzi za to, że co robią właśnie. I między innymi te donaty były w bitcoinach, też były w zwykłych kasach na konta i różne inne rzeczy. Się okazało, że jednak kraj ten zbanował te rzeczy, a zazwyczaj te osoby, które prowadziły tiry, nie były na tyle wyedukowane, aby poradzić sobie z kryptowalutami w taki sposób, żeby im nikt ich nie zablokował, bo też tak można było to zrobić. No i większość tych środków została poblokowana. I teraz mamy oświadczenie rządu, że sędzia federalny nam tu stwierdza, że to działanie było nielegalne. Każdy z nas wiedział, że to działanie jest nielegalne, tylko że my już na tym świecie brniemy w takie, można by było powiedzieć, kryzysy ustrojowe, że coraz więcej rzeczy tu jest przepychane, które są absurdalne, są tragicznie absurdalne w wielu przypadkach. Od 2020 roku i tej całej świrówki dookoła pandemii się zaczęło. No i ciężko się spodziewać, że w jakimkolwiek kraju będzie sprawiedliwe traktowanie urzędów albo innych rzeczy, a tutaj widzimy, że sędzia tak powiedział. Ciekawe, czy to będzie podtrzymywane dalej i ciekawe, czy będą jakieś kary, nie, na to nałożone. Bo tutaj powiedzieć sobie, że to było nielegalne dla świętego spokoju, to każdy to potrafi zrobić, a co potem się z tym będzie działo, nie? Bo jak Kowalski by nie zapłacił albo zablokował konto jakiejś firmie, to myślę, że by poszedł do więzienia, on, a jeszcze cały majątek rodzina by straciła, nie? Dobra. W każdym razie przechodzimy sobie do osób, które sypią krypto i w tym przypadku rząd USA ma zacząć dosypywać do Grayscale jeszcze też 130 milionów dolarów, które ma w Bitcoinie po przejęciu Silk Roadu, czyli jedwabnego szlaku, takiego dark webowego marketu, gdzie można było kupić różne rzeczy. No i oni tam poprzyjmowali te bitcoiny i chcą je zrzucić na rynek. Nie wiem, możliwe, że widzą, że Grayscale sypie, to mówią, pomożemy im, bo jeszcze nam cenę zaraz <laughs> załamią. Albo nie mają świadomości, nie wiem. Myślę, że to jest głupie, bo w ogóle rząd nie powinien się pozbywać bitcoinów. W ogóle nikt się nie powinien pozbywać bitcoinów, w szczególności kiedy ETF-y zasysają. Ciekawe, kiedy się skończy ta ten popyt na tym, bo nie wiadomo, że nie będzie trwał w nieskończoność. W pewnym momencie kapitał zostanie zatrzymany, te osoby, co chciały kupić, to kupią. No i zobaczymy, czy tutaj Grayscale to będzie równoważył do tego momentu, czy po prostu w pewnym momencie któraś strona przegnie pałę i cena nam zleci niżej, czy może poleci sporo wyżej. Bo gdyby Grayscale tego nie uruchomił, to moi drodzy, to ta cena to dzisiaj to naprawdę grubo by mogło być. Dobra, a Changpeng Zhao, czyli oczywiście były szef Binance, siedzi cały czas w Stanach, bo nie chcą go wypuścić do domu. Jest oskarżony o wiele rzeczy, przyznał się do nich, grozi mu 27, nie, 18 miesięcy więzienia. Dodatkowo tutaj wpłacić musiał 175 milionów dolarów kaucji, żeby w ogóle, no i po tych Stanach się może poruszać, ale widzimy, że już gościu jest tutaj w krytycznej sytuacji, bo chciał zastawić warte swoje udziały w Binance US około 4,5 miliarda dolarów. Myślę, że ma ich sporo więcej, dlatego miał to w dupie, a chciał się stamtąd wydostać, byle po prostu no nie być w jurysdykcji i żeby mu nie mogli nic zrobić. Ciekawe w ogóle, jak on tam się znalazł, bo już tego nie szukałem. W każdym razie nie puścili go, sąd mu odmówił i cały czas czeka. Jakby chciał, to myślę, że i tak by uciekł, ale te 18 miesięcy chyba go na tyle nie przeraża. Solana ogłasza przełom w emisji tokenów. Takie oczywiście tytuły, byle jak się klikało. W każdym razie chodzi o to, że w środę, czyli 24 stycznia, wydało ogłoszenie dotyczące uruchomienia rozszerzeń tokenów, czyli tutaj zostały opracowane przygotowania rozszerzenia dla stablecoinów, aktywów świata rzeczywistego, RWA i płatności. Więc widzimy, że Solana się rozwija, tylko ciekawe, czy jeszcze kiedyś wyłączy swoje usługi na jakiś czas. A ktoś znowu wysłał na adres Satoshiego 26,9 bitcoina i to jest praktycznie połowa kwoty, która ostatnio była też wysłana, bo tam ktoś wysłał wcześniej około 56,9 bitcoina, co mówiłem już też wam w wiadomościach. No i dlaczego ludzie to robią? Dlatego, że to jest równoważne jakby spaleniem tokenów, czyli zblokowaniem go, a to jest tak jakby dar dla całej sieci, tak? Czyli jeżeli wytniemy z podaży jakąś część, to cała sieć się staje o tą część bogatsza, to się rozkłada na wszystkich. To tak jakbyśmy nie drukowali pieniędzy, tylko je niszczyli. Jak gdybyśmy się niszczyli, to każdy w domu by miał deflację w drugą stronę, co by było niedobre dla banków i wierzycieli. <laughs> I w każdym razie wtedy by sytuacja była to, że faktycznie by się opłacało zbierać te pieniądze. No bo zawsze prawo będzie wypierało tutaj, jak ono się nazywa? Kopernika Grahama? Jakoś tak? Że lepszy pieniądz, ten, który ma na przykład większą zawartość surowców, który jest lepszy, zyskuje na wartości w przechowywaniu, W czasie na przykład będzie wypierał pieniądz słabszy i według tego prawa Bitcoin powinien wyprzeć wszystkie inne pieniądze na świecie. I nie mówimy, że musi zmienić się od razu w środek płatniczy, bo lokalnie można sobie płacić w czymkolwiek, tak? Ale kolekcjonować będziemy coś, co jest najlepsze. To jest logiczne. Każdy chce mieć coś, co jest najbardziej wartościowe, żeby przechować swój majątek, żeby nie stracić i tutaj jest szansa. Zobaczymy, czas pokaże. A na koniec zostały prześledzone adresy ETF-ów i tutaj z nich wynika sobie, że faktycznie emitenci nie kłamią. Posiada BlackRock, tutaj pisze 33 tysiące, ale my już jesteśmy o krok przed nimi i widzimy nową aktualizację, że posiadają 46 tysięcy bitcoinów, więc tutaj aktualizacja z wczoraj jeszcze, więc dzisiaj już pewnie mają sporo więcej. Nie, z przedwczoraj, bo w piątek wy to oglądacie rano, więc dzisiaj jest jeszcze pewnie jeszcze więcej, więc ciekawe, kiedy wyleci kolejna aktualizacja, to na pewno się dowiecie w poniedziałek, o ile będzie, bo nie zawsze są, one czasami mają sporo opóźnienia. Więc oni mają sami już około 50 tysięcy, tak? Ile mówiłem? No, 46 tysięcy. Dodatkowo mamy tutaj Fidelity z 20-30 tysięcy, teraz pewnie też już więcej i Bitwise mamy za 10 tysięcy, czyli sporo, sporo. A więc widzimy, tutaj jest wciągane dużo tych bitcoinów, dlatego cena nam za bardzo nie spada. To, co Grayscale wyrzuca, w szczególności też FTX wyrzucił, oni już są tam puści podobno, ale cały czas jeszcze widzimy napływy na te adresy. Zobaczymy, kiedy to się skończy, to jest bardzo ważne. Ważne, żeby to się nam skończyło przed tym, jak wygaśnie nam popyt. Myślę, że ten popyt jeszcze troszeczkę potrwa, jednak Grayscale też tych mało nie ma. Już oficjalnie MTGOX wypłaca swoim ludziom z giełdy, którzy mieli zabrane te kryptowaluty, bitcoiny, robi wypłaty, więc oni jeszcze jak mocniej zwiększyliby szybkość tego wydawania, plus jeszcze rząd Stanów Zjednoczonych, plus jeszcze ogólny, normalny popyt i podaż, troszeczkę paniki zasianej, więc teoretycznie cena by mogła jeszcze sobie tu ładnie spaść i to by był fajny poziom do kupowania. Jednak ciekawe, czy ten kapitał już wrócił, bo wiemy o tych 30 dniach, że ludzie muszą czekać, żeby właśnie podatku nie płacić, czy tam jakiś zmniejszony, jakieś ulgi mieć, nie wiem, nie siedzę w Stanach, ale w każdym razie możemy tutaj mieć ciekawe, ciekawe rzeczy w tym roku. Bardzo ciekawe. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy sobie już do analizy. Bitcoin przetransferował w ostatnich 24 godzinach 8 miliardów dolarów, a hash sieci wynosi 625 egzahaszy i widzimy, że odzyskał po tym spadku na 400. Za to sieć Ethereum przetransferowała 2,6 miliarda dolarów.
Opłaty transakcyjne na Bitcoinie, coś tutaj coś połączenie zerwało, dość niskie, bo 26 satoshi za byte to jest między 1 a 2 dolara, dzisiaj się wahały cały dzień. Tutaj mówiłem Wam 46 tysięcy prawie bitcoinów, więc jest sporo, prawie 2 miliardy dolarów w samym BlackRockowym ETF-ie. Opłaty transakcyjne na Ethereum na chwilę obecną 23 gwei, wypaliło się dzisiaj 122 ethery, więc mało, ale się coś wypaliło. Dodatkowo przechodzimy sobie na InfoWallets, gdzie widzimy, że aż 54 tysiące bitcoinów wpłynęły na giełdy, 52 tysiące etherów, 20 tysięcy BNB i zostało 23 miliony stablecoinów wyciągnięte, więc nic dobrego pod względem, jeżeli byśmy rozpatrywali, jaki to ma wpływ na cenę, to negatywny. Dodatkowo 83 miliardy wolumen na futuresach, 200-tygodniowa średnia krocząca na poziomie 30,5, chciwość i strach 52, na jednym indykatorze, na drugim 30, alt season 80, 59 CBBB index, więc tutaj się chłodzimy cały czas na tych indykatorach. No i już przypominam, Optimist się odblokuje 2,5%, DYDX aż prawie 11%. Na koniec poziomy, Bitcoin, tutaj mamy poustawiane 41, przy 41 tysiącach za Bitcoina aż 7 tysięcy bitcoinów na sprzedaż, przy 40 półtora, ale na zakup też 7 przy 39, 4,5 przy 38. No więc tutaj się ściana robi do 35 bardzo duża, mamy praktycznie postawione 5, 7, 7, 14, no prawie 20 tysięcy bitcoinów, nie? Więc sporo. Zobaczymy, kiedy też te rynki OTC się wyczerpią, tylko to nie jest takie proste, tak? Moi drodzy, jeżeli Coinbase tutaj obsługuje te wszystkie ETF-y, to tak naprawdę oni mogą tylko zmieniać tabelki w Excelu, tak? W ogóle nie musi zmieniać się te położenia i wiecie. Co prawda mają tam adresy porobione, widzimy, że są poprzesyłane te rzeczy, tylko cena wtedy nie będzie za bardzo reagować, tak? Musi tutaj być realizacja o to, a to będzie potrzebować troszeczkę czasu. Dodatkowo jeszcze halving spowoduje obcięcie podaży. Grayscale jak się skończy w końcu sprzedaż z ich strony, a ciekawe, czy się skończy, bo jeżeli inwestorzy, nie będzie tam takich inwestorów, którzy są tylko po to, żeby być w Grayscale, nie wiem, jakichś tam bliskich <laughs> Grayscale, no to teoretycznie pewnie wszystko by mogą wyciągnąć. Co prawda to nie są ludzie z małą gotówą, bo tam chyba, żeby kupować jednostki, to trzeba było co najmniej chyba ćwierć miliona dolarów wsadzić i jeszcze jakieś tam warunki pospełniać. Ale jeżeli patrzą ekonomicznie, a zazwyczaj ludzie, którzy mają gotówkę, patrzą, no to w takim przypadku powinni wszystko wyjść. No dobra, zobaczymy. Może Grayscale zmądrzeje, zmieni, a może taka jest strategia, może tak miało być, może są dogadani, że mają właśnie odkupić jakąś część od Grayscale, te ETF-y i oni wiedzieli, że ci klienci się przygotowują, bo tam też trzeba zakładać jakieś papiery i się podogadywali i to miało tak wyglądać, żeby właśnie nie zrobić jakiejś wielkiej pompy. Nie wiem, zobaczymy.
Trzymajcie się, moi drodzy, dzięki, że zostałeś do końca. Napisz komentarz, zostaw łapkę w górę. Jeżeli content Ci się podoba, to zapraszam do subskrypcji. Przepraszam jeszcze dzisiaj za głos, już kończę, to prawda, to choróbsko, ale jeszcze dzisiaj troszeczkę czuję się przeziębiony. Trzymajcie się, hej!